Cześć, witajcie w 10. odcinku dla naszej serii Prawdziwe Życie. Dzisiaj fajny odcinek. Franklin, pamiętacie, Dominatora kupił markę. No i pada dzisiaj deszcz. Jest godzina 10:27. Ubrał koszulę, bo dzisiaj kupuję do komisu Poloneza. Gdzieś tutaj. Pamiętacie, że sprzedaliśmy suwa. No i ten gościu nie ma pieniędzy, powiedział, że możemy auto sobie wybrać, które gdzieś mu stoi tutaj. Powiedział, że właśnie i stoją jakieś auta, zobaczcie. Tylko popatrzcie, czy takie auto za suwa jest, na pewno nie kosztuje tyle, ile SUV, ale myślę, że dużo ludzi mogłoby się zainteresować nim, więc spróbujmy wsiąść do niego. Ma kluczyki Franklin. I powiedział, żebyśmy się rozglądnęli, bo powiedział, że nie tylko to jedno ma, że ma różne auta, ale najbardziej takie klasyki. Więc sprawdźmy, czy tutaj coś stoi. Stoi niebieski. No i jeszcze sprawdźmy tutaj. Nie jest jakieś szybkie też, ale... O, a tutaj stoi taki zielony. No bardziej mi się ten niebieski podobał. Powiedział, że który chcemy kolor. Widzicie, taki marki. I możemy tutaj przybywać, bo to jego kolega prowadzi ten biznes tutaj. Powiedział, że myślę, że możemy co jakiś czas przyjeżdżać, patrzeć, jakie auta mają. A jak mają jakieś fajne, to możemy kupić. Myślę, że to jest nasze auto. No i co? Sprawdźmy. Mówił, że jak będzie miał czas, to się pojawi. Ale nie ma go. To jest złomowisko, ale kupione przez jego kolegów. O, nasz SUV jechał. Może to on jechał, ale wątpię. Dwa takie same. No popatrzcie. O, jedzie taki ładny to auto. W środku jak wygląda. No taki klasyk, widzicie. Nic nowego. I teraz myślę, co z nim robić. Wiecie co? Pamiętacie, co mamy tą po Dominatorze, tą taki garaż. Nie musimy tam mieć naszej Dominatorów. Możemy tam mieć czwarty komis. Dzięki, że piszecie nazwy, czyli na przykład San Andreas komis, Zico komis, czy Clinton, komis Clintona. Więc ja myślę, że tam pojadę i my widzimy się na miejscu. No i jesteśmy. I gdzie parkujemy nasze auto? Trochę brudne, ale ktoś się umyje. Patrzcie, stoją jakieś auta, nie? Po drodze wstąpiłem do szefa, który dał nam umowę, podpisaliśmy, że od dzisiaj to jest komis. Piszcie nazwę dla czwartego komisa, bo pierwszy nazywa się komis San Andreas, drugi komis Clintona, trzeci komis Zico, czwarty to ja myślę, że komis parking, czy komis ogromny. No, jest mało aut, bo widzicie, niedawno się pewnie ludzie dowiedzieli. Może zaparkujemy na zewnątrz, trochę go deszcz.
Omyję z tego brudku. O, tutaj są fajne miejsca. Tutaj myślę, że mu będzie dobrze. O, tutaj jakieś auto stoi. Może po drugiej stronie, na przykład tutaj. O, tak tyłem. Trochę światło nie działa, ale to wyłączymy. O, w ten sposób. No i widzicie, jak dzisiaj Franklin ubrał koszulę. Musimy w następnym odcinku 11 odwiedzić jakiś sklep, bo no tych ubrań no nie mamy za dużo. A co to za auto? No, ale nie podoba nam się.